Ciebie całą duszą pragnę i z tęsknotą oczekuję, jak spękana zeschła ziemia w czas posuchy wody łaknie. Boże,
Jesteś moim Bogiem, Ciebie z troską szukam. Boże, jesteś moim Bogiem, Ciebie z troską szukam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Choć to nie listopad, gromadzimy się na naszym parafialnym cmentarzu, by w tę drugą niedzielę lipca przeżywać tajemnicę świętego obcowania, by wspomnieć naszych bliskich zmarłych, by powrócić często do swojej ziemi rodzinnej, by modlić się za nich, prosić o Boże miłosierdzie, chwałę nieba dla nich. Niech ta modlitwa, drodzy siostry i bracia, pobudza nas do głębokiej wiary w życie wieczne. Niech ta obecność nasza tutaj i modlitwa będzie znakiem, że my sami wierzymy, że idziemy ku wieczności, że chcemy spotkać się z tymi, którzy poprzedzili nas w tej drodze do Boga. Bardzo serdecznie witam wszystkich Was zgromadzonych na tym tymbarskim cmentarzu. Witam wszystkich gości przybyłych z różnych stron naszej ojczyzny. Witam bardzo serdecznie wszystkich parafian z Podłopienia, z Tymbarku. Witam rodziny księży prałatów zmarłych, księdza prałata Edwarda i Józefa. Witam w sposób szczególny wszystkich księży rodaków zgromadzonych na tej mszy świętej. Modlimy się w tej mszy świętej, powierzając naszych zmarłych. Ksiądz Stefan Duda modli się za zmarłych rodziców i rodzeństwo. Ksiądz Józef Bubula poleca zmarłych z rodzin Nawrockich i Bubulów. Ksiądz Tomasz Atłas poleca zmarłych swojego tatę Jana Atłasa i zmarłych księży prałatów Edwarda Nylca i Józefa Leśniaka.
Ksiądz Paweł Kita modli się za zmarłych z rodziny i za zmarłych z Piekiełka. Ksiądz Józef Nowak modli się za zmarłych rodziców. Ksiądz Damian Kurek poleca intencję Panu Bogu wiadomą. Ksiądz Piotr Turek modli się za zmarłych z rodziny Chlebków i Molków. Ksiądz Robert Berdychowski modli się za zmarłych z rodziny. Ksiądz Franciszek poleca wszystkich zmarłych z Podłopienia. Ja modlę się za wszystkich zmarłych, szczególnie polecając zmarłych w tym roku księży prałatów Józefa i Edwarda, abyśmy mogli z czystym sercem sprawować tę najświętszą ofiarę. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu.